Mieszkam już w Japonii dziesięć lat. Dzisiaj mija moja dziesiąta rocznica od momentu przeprowadzki na stałe do kraju kwitnącej wiśni. W dzisiejszym odcinku chciałbym nieco porozmawiać na temat mojego życia w Japonii, co mi się udało, co mi się może nie udało i do czego zmierza moje życie w Japonii, co dalej z moim kanałem na YouTubie, co dalej ze streamowaniem, moją karierą jako przewodnik w Japonii. Zapraszam serdecznie. Korzystając z pięknej pogody, postanowiliśmy pojechać na krótką wycieczkę z Rinem i zobaczyć pierwsze sakury w tym roku, w sezonie wiosennym. Jesteśmy w miasteczku Ashigara, bardzo blisko naszego domu, jakąś godzinkę samochodem. I dzisiaj jest w sumie taki ostatni dzień, gdy jest dobra pogoda, bo od jutra ma padać. Niestety sezon sakurowy nie zapowiada się najlepiej w tym roku. Ma być kiepska pogoda, jak zakwitną sakury w Tokio. Więc trzeba się cieszyć tym, co mamy teraz. O, już widać sakury.
Patrz.
Wow, jak ładnie. Wow, ale ich dużo.
Ale pięknie.
Super.
Wow. Pierwszy raz widziałam sakury
W tym sezonie, tak.
w tym roku.
I słuchajcie, dzisiaj mija dosłownie dziesięć lat od mojego momentu przyjazdu na stałe do Japonii. Więc jest to idealny moment, żeby troszkę właśnie tutaj przy tych sakurach powspominać to, jak mi się żyje w tej Japonii od dziesięciu lat. Więc zapraszam dzisiaj na pogawędkę przy pięknych sakurach w Japonii. Jak sami widzicie, bardzo dużo ludzi przyszło podziwiać te piękne sakury. Pierwszy raz jesteśmy w tym miejscu, trochę tak na uboczu, więc trudno dostępne, musimy się tu przejechać samochodem. Ale jest naprawdę super ta alejka z sakurami. Przepięknie jest. Lincia, jak Ci się podoba?
Aiko, jak Ci się podobają sakury?
Bardzo pięknie. E, niespodzianka, taki szybko. E, i mo- możemy widać sakury. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, dziesięć lat w Japonii. Wow! Bardzo szybko minęły te dziesięć lat, prawda, Aiko?
Tak, bardzo szybko, dziesięć lat, niespodzianka.
<laughs> Niespodzianka, już dziesięć lat w Japonii. Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim widzom, że jesteście z nami tutaj już od bardzo dawna, bo ja w sumie nagrywam już na YouTube prawie dziesięć lat. W tym roku także, chyba w październiku, będzie moja dziesiąta rocznica nagrywania na YouTubie. Zatem też zaraz pogadamy. <laughs> Jak zaczynałem moją karierę na YouTubie, pierwszy filmik na Pozdro z K R L D, kanał o Korei Północnej. Pozdro z K R L D, czyli pozdrowienia z Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Nagrany po prostu aparatem ziemniakiem z beznadziejnym dźwiękiem nad rzeką Sumida w Tokio. Nic tam prawie nie słychać, nie umiałem nawet montować, nie umiałem robić cięć nawet w filmach.
Mm. Pamiętam ten film.
Co nie? Możecie go zobaczyć na Pozdro z K R L D. I kto by pomyślał, że a, po dziesięciu latach dalej będę jeszcze nagrywał i że od takich właśnie filmików o Korei Północnej zacznie się moja przygoda na YouTubie, która mnie doprowadzi tutaj do tego momentu, gdzie jestem YouTuberem, streamerem, a także mam własny biznes turystyczny w Japonii. Niesamowite. Ja naprawdę bym nigdy nie przypuszczał dziesięć lat temu, że tak to się potoczy. Więc bardzo dziękujemy. Arigatou gozaimasu. Dziękuję za wszystko. Rinek będzie tutaj ze mną, ponieważ wiadomo, piesek przyciąga uwagę, plus po prostu chcę go dzisiaj przytulić. <laughs> Dwa duże ogłoszenia na samym początku tego filmu. Trochę będę dzisiaj gadał, przepraszam. Po pierwsze, przepraszam, że ostatnio nie ma trochę vlogów, ponieważ robimy sobie krótką przerwę w nagrywaniu odcinków, ponieważ zaczyna się sezon turystyczny w Japonii. Wiadomo, na sakury wszyscy przyjeżdżają, więc mam bardzo dużo pracy teraz jako przewodnik. Mój biznes turystyczny rozwinął się do mm, szalonych rozmiarów wręcz. Mam cały zespół już do oprowadzania w Kyoto, w, to, w Tokio, w Osace i cały czas to się rozwija. Więc w najbliższym czasie będzie trochę mało filmów na kanale. Co bardzo przepraszam, bądźcie cierpliwi. Drugie ogłoszenie to jest takie, że już wkrótce powracamy z vlogami i ze streamami. A to dlatego, że udało nam się zdobyć program partnerski na platformie Kick, to jest platforma streamingowa, konkurencja Twitcha, i przenosimy się z Twitcha na Kick z naszymi streamami, podróżami po Japonii. Jeśli chcecie oglądać nasze podróże po całej Japonii, bo będziemy jeździć dużo jeszcze w tym roku, kamperem i nie tylko, To zapraszam na mój nowy profil na Kicku. Platforma Kick wprowadziła taki program partnerski, dzięki czemu będę zarabiał na tym, że tam streamuję. Ta platforma będzie mi płacić za to, że u nich streamuję, co jest naprawdę unikalne w tej branży streamerskiej. To mi umożliwi częstsze streamowanie, vlogowanie także i nie będę musiał tyle pracować jako przewodnik. Więc trochę ograniczę moje wycieczki, które ja oprowadzam i wrócimy do Was już wkrótce z większą ilością streamów i vlogów. Więc koniecznie tam wbijcie, bo jestem bardzo tym podekscytowany. I to także prowadzi do tego, że w maju jedziemy na wyprawę kamperem na Shikoku. Jej! Na miesiąc!
Jej!
Miesiąc będziemy podróżowali po Shikoku, streamując na Kicku oraz nagrywając dla Was vlogi tutaj na YouTube, więc nie martwcie się.
Nie mogę doczekać.
Będą vlogi. Nie możemy się doczekać, naprawdę będzie super. I w drugiej połowie roku jedziemy do Polski w lipcu. Będą także vlogi z różnych części Japonii, więc dużo się będzie działo właśnie dzięki temu, że udało się zdobyć ten program partnerski i możemy wrócić już do częstszego nagrywania na YouTubie.
Jej.
Bardzo się z tego powodu cieszę.
Lecimy.
Aiko, co myślałeś o tym, jak zaczynałem nagrywać na YouTube?
A po prostu nie pamiętam dobrze, <laughs> przepraszam. Myślę, że nie interesowałam się dobrze, <laughs> bo byłam bardzo, bardzo zajęta pracy.
Tak, Aiko pracowała wtedy jeszcze jako dziennikarka.
Tak.
Pisała artykuły do magazynu.
Ale myślałam, że to pewnie bardzo fajne hobby dla Emila. <laughs>
Ja zacząłem nagrywać na YouTube w pewnym sensie z nudów, bo po prostu się nudziłem w mojej pierwszej japońskiej pracy. Szczerze powiedziawszy, miałem po prostu za dużo wolnego tam czasu i y, chciałem coś z tym wolnym czasem zacząć robić, więc zacząłem najpierw blogować, potem a, także zacząłem nagrywać filmy na YouTubie o Korei Północnej. I to było takie hobby, nie? I to mi sprawiało strasznie dużo frajdy po prostu nagrywanie tych filmów i budowanie tego kanału było no, niesamowitym a, uczuciem, że coraz więcej osób ogląda. I bardzo dziękuję tym wszystkim pierwszym <laughs> subskrybentom, bo to od Was się zaczęło i to Wy zmieniliście moje życie w Japonii.
リンリン。あったかいな。
Moja pierwsza praca w Japonii to było um, pracowanie przy targach handlowych. To była to dość ciekawa praca w typowo japońskiej firmie, ale szczerze powiedziawszy, no nie wytrzymałem tam długo, bo nieco ponad dwa i pół roku i nie odnajdywałem się w japońskiej a, takiej typowej pracy i korporacyjnej takiej atmosferze. No nie pasowało to do mojego charakteru. Nie jest to łatwe, nie? Jak przyjdziesz do Japonii, te początki są trudne. Ja sobie zdaję z tego sprawę. U mnie też było trudno naprawdę i cały czas szukałem miejsca dla siebie, wydaje mi się. I wydaje mi się, że gdybym miał dalej pracować w japońskiej firmie, to byłbym mocno nieszczęśliwy. Po prostu do mnie to nie pasowało.
I e, <laughs> chyba się nie nadaje, nie? Krótki filmik z tego, co ja robię w ogóle w pracy. Dzisiaj jestem na e, targach, a właściwie dzisiaj jest dzień budowy. Trzeba e, postawić stoiska, a ja muszę wszystko sprawdzić, czy wszystko działa, czy wszystko jest w porządku i czy stoisko jest takie, jakie powinno być zgodnie e, z designem. Tam są jest strasznie dużo reguł i też czułem, że mnie to ogranicza, jeśli chodzi o rozwój w ogóle. Dlatego też zacząłem właśnie z tym YouTube'em, bo tam mogłem robić coś po swojemu. To było naprawdę niesamowite a, uczucie. I to było chyba właśnie najtrudniejsze na początku, znaleźć to miejsce dla siebie w Japonii. Coś, co naprawdę chciałbym robić. Jeśli przyjedziecie do Japonii, to początki będą trudne. Zdawajcie sobie z tego sprawę, naprawdę. Ale dacie radę. Dacie radę, nie? Nie poddawajcie się, tak jak ja się nie poddawałem. I wiecie, ten YouTube, to co robiłem, jak małymi kroczkami, to nie wystrzeliło nagle, nagle, nie zostałem przez nikogo wypromowany, tylko po prostu małymi kroczkami sam to budowałem razem z żoną, z przyjaciółmi. Wiele osób mi pomagało i bardzo wszystkim tym osobom dziękuję. Krok po kroku, nie? I wydaje mi się, że najważniejszą cechą mojego charakteru, która umożliwiła mi zdobycie o tylu subskrybentów na kanale, czy przejście właśnie na full time na YouTube, było to, że ja się nie poddawałem. Że cały czas to robiłem, krok po kroku do przodu, do celu, nie? I to właśnie dlatego, że nie potrafiłem się odnaleźć w tej japońskiej a, atmosferze korporacyjnej, e, postanowiłem przejść na własny rachunek w dwa tysiące siedemnastym roku. Duże ryzyko, rzuciłem pracę. <laughs> Oczywiście ustaliłem to wszystko z Aiko, z żoną. Bardzo Ci dziękuję, Aiko, za wsparcie, że mi, że tak powiem, <laughs> pozwoliłaś rzucić robotę, uwierzyłaś we mnie, bo pewnie nie, nie każdy by coś takiego zrobił. I, i udało się, nie? Właśnie zacząłem powolutku zarabiać na tym YouTubie, postanowiłem pójść na całość z YouTube'em i zobaczyć, gdzie mnie to doprowadzi. Wtedy Pozdrowska R L D było, moje pierwsze wycieczki do Korei Północnej i jakoś się udało, nie? A potem w dwa tysiące osiemnastym roku a, rozpocząłem moją pracę, mój biznes jako przewodnik turystyczny, dzięki temu, że widzowie zaczęli do mnie pisać, pytali się: Emil, oprowadzisz mnie po Japonii? No to, no dobra, oprowadzę, nie? I już sześć lat oprowadzam wycieczki po Japonii, nie licząc pandemii. <laughs> A i jest to naprawdę, naprawdę super robota. Bardzo lubię to robić. I no niesamowite, że to się udało w ogóle wszystko ogarnąć. Jeśli chodzi o mój biznes turystyczny, no to planuję dalej oczywiście oprowadzać wycieczki. Nie planuję na razie otwierać dużego biura podróży, skupiam się na małych grupach, klientach indywidualnych, a to mi najwięcej sprawia frajdy. Może w przyszłości kiedyś będę oprowadzał większe grupy, ale na razie nie mam na to czasu ze względu na to, że także zajmuję się YouTube'em i streamingiem i skupiamy się właśnie na tych małych wycieczkach.
Także pewnie ograniczę ilość dni, kiedy ja oprowadzam w miesiącu, żeby móc się skupić znowu na YouTubie, streamowaniu i opowiadaniu Wam dalej o Japonii. Przynajmniej w najbliższej przyszłości. Co będzie dalej, nie wiem. Zobaczymy. Natomiast moja rada dla osób, które przyjeżdżają do Japonii. Szukajcie jakiejś swojej drogi. Nagrałem tyle podcastów z Polakami w Japonii. Mam nadzieję, że one, te podcasty staną się dla Was inspiracją, że można się tu odnaleźć, że można odnieść sukces. Żeby nie marudzić, że Wam się nie udaje. Bo to, że Was ta Japonia źle traktuje, to najczęściej jest Wasza wina, a nie Japonii. Ja też może i narzekałem, tak brzmiało, ale z każdym tym moim narzekaniem to było de facto smutny jesteś, chcesz na rączki, tak? Linek chce na rączki.
<laughs>
To nie było narzekanie tylko dla narzekania. Za każdym tym moim a, koment- za każdym takim komentarzem, który ja na swoich vlogach od początku a, robiłem, były konkretne działania mające na celu zmianę tego stanu rzeczy. I jak widzicie, udało się, <laughs> prawda? Mimo że ktoś mógł mi napisać wtedy w komentarzach w dwa tysiące piętnastym roku: Emil, marudzisz, głupoty opowiadasz, przestań marudzić. To nie było tylko marudzenie. Brałem się do roboty i pracowałem. I próbowałem zmienić swoje życie właśnie poprzez trochę podjęcie ryzyka i szukanie swojej ścieżki. Więc nie poddawajcie się. Jest tyle przykładów właśnie Polaków, którym się udało w Japonii. Mój kolega Sean, który ma browar. Stasia, która robi piękne zdjęcia, prawda, w Asakusie, w kimonach. Firma In Kimono, polecam. Przemek, mój kolega, bardzo dobry, z którym zjechałem całą Japonię. Jest fotografem weselnym i też oprowadza na wycieczki. I naprawdę wiele, wiele innych historii. Więc da się znaleźć swoje miejsce w Japonii i da się tutaj odnieść sukces także jako gaijin, jako obcokrajowiec. Przez te dziesięć lat sporo żeśmy pojeździli, co nie, Aiko?
Tak, e, bardzo dużo wycieczka. <laughs> Tak.
<laughs> Oj, było dużo, no. Gdzie ci się najbardziej podobało? Co wspominasz najlepiej?
A, podoba mi się dobrze e, wycieczka do jak Wakayama.
Wakayama.
Tak.
A, seria z Wakayamy, no było pięknie.
Mhm.
Wspaniała prefektura.
Nie.
Mamy taki cel, żeby zjechać wszystkie prefektury Japonii i pokazać wam na kanale.
A,
Nasz Rynek też, żeby odwiedził każdą prefekturę Japonii już wkrótce.
mm. Nachi było bardzo piękne miejsce.
Tak, wodospad Nachi, nie?
Mhm.
No i oczywiście wycieczki do Polski, nie? Pięć razy Aiko była w Polsce.
Tak, tak, tak. Mm. Dużo się nauczyłam o Polsce. Bardzo dobrze.
<laughs> Oczywiście mieszkając w innym kraju też są wady. I są i wady Japonii. Japonia ma wiele wad, jak każdy kraj. Nie ma idealnego kraju, zawsze coś będzie. Ale dobrze mi się tu żyje. Piękny kraj, wspaniałe krajobrazy, pyszne jedzenie, wspaniali ludzie. Uwielbiam Japończyków, mimo wszystko.
あ、リンおいで。
Chyba największym problemem mieszkania w Japonii i tym, co naj-, czego najbardziej mi brakuje, to jest po prostu rodzina, nie?
おいで。
Że to jest, jest tak daleko do Polski, a, że no nie mogłem aż tak często jeździć, tak jakbym chciał.
Stop, stop. リン。
I no przez dziesięć lat jestem prawie nieobecny w, w życiu mojej rodziny w Polsce, co no jest słabe.
リン。
Jest słabe naprawdę. Na razie nie planuję powrotu na stałe do Polski. Zostaję w Japonii. Dobrze mi tu. Mam swój biznes turystyczny, kanał na YouTubie, kanał do streamowania.
Stay. Yes. Stay. Yes.
Lubię to robić i chcę dalej to robić. I będę to robił, póki mogę.
Stay.
Słuchajcie, mam trzydzieści siedem lat w tym roku. dziesięć lat już nagrywam na YouTubie. To jest bardzo długi okres.
Stay.
Bardzo długi.
No, no.
Nie jest łatwo nagrywać na YouTubie i się z tego utrzymywać i zarabiać na pieniądze.
Stop. お座り。
Naprawdę niewielki procent osób, YouTuberów, jest w stanie do tego punktu dotrzeć.
Stop.
Jestem mega wdzięczny, że mi się udało tego dokonać. Jestem mega szczęśliwy z tego, co udało mi się dokonać na kanale Pozdro z K R L D, na kanale Aiko i Emil, czy na kanale na Twitchu, gdzie wcześniej streamowałem. To jest wielki sukces i nikt mi tego nie odbierze. Nawet e, te komentarze typu Emil, skończyłeś się, czy coś tam. To mnie nie rusza, słuchajcie, to bo naprawdę to, że nagrywałem przez dziesięć lat na YouTubie i doszedłem do takiego momentu jak teraz, to jest gigantyczny sukces.
リン。
I nikt tego mi nie zabierze.
おいで。
To była wspaniała przygoda i trudno mi sobie wyobrazić moje życie w inny sposób. I było ekstra, naprawdę. Niczego nie żałuję. Niczego. Dlatego wiecie, ja nie mam już takiego parcia, że tak powiem, na szkło. To nie jest tak, że kanał musi cały czas rosnąć.
リンおいで。
Nie jestem w stanie cały czas być w tym wyścigu szczurów na YouTubie.
じゃん。
Czasami to jest takie uczucie, nie? Że ciągle jakieś nowe platformy się pojawiają.
おいで。
To się wszystko zmienia non stop.
おいで。
YouTube się zmienia, TikTok, Instagram, wszystko się zmienia.
じゃあ 向こうは走ろう、そこ。
Twitter się zmienia.
おいで。
Trudno jest nad tym wszystkim zapanować i nadążać non-stop.
どうした？
I ja nie chcę tego robić cały czas na siłę. Nie chcę tego cały czas robić tak, że a, poświęcam swoje życie i zdrowie też mentalne, ps-, fizyczne, a, żeby pędzić za tymi cyferkami.
リン おいでよ。
I ja tego nie będę robił i, i tyle, no.
おいで。
Było super. Będę dalej nagrywał oczywiście, streamował dalej, dopóki będą widzowie oglądać i póki, dopóki mi to sprawia frajdę.
Yes.
Co będzie w życiu, to się zobaczy. Może będzie jakaś nowa platforma, coś innego, nie? Coś, coś się zmieni z tym YouTube'em, nie wiem.
Ale i tak będę szczęśliwy, że udało mi się to wszystko osiągnąć, co osiągnąłem.
へへ。
I naprawdę nie będzie, nie przeszkadza mi to, że mam mniej wyświetleń czy coś takiego. Oczywiście fajnie byłoby mieć więcej wyświetleń. Chciałbym, żeby te odcinki, które nagrywam, jakieś takie podcasty czy wywiady, vlogi o Polakach w Japonii miały więcej wyświetleń. Oczywiście, że chciałbym. Każdy youtuber by chciał więcej, nie? Tych wyświetleń. Bo to motywuje po prostu do pracy. Ale ja sobie zdaję z tego sprawę, że świat się zmienia, ja się zmieniam, YouTube się zmienia. Nie będę wiecznie youtuberem. Po prostu. To jest naturalne, że w pewnym momencie możliwe, że przestanę nagrywać. A może będę nagrywał tylko dla kilku osób. Nie wiem, zobaczymy. Więc a, chciałbym, żebyście sobie tak zdawali z tego sprawę, nie? Że ja nie mam z tym żadnego problemu, że w jakiś sposób już nie, nie wiem, nie jestem jakimś top jeden youtuberem z Japonii czy coś takiego. Jest okej, jest naprawdę okej. Może kiedyś kupię sobie dom gdzieś na wsi w Japonii, w Okayamie, może na Shikoku, tam lubię, tamte regiony.
ね。
Nie wiem, może będę nagrywał, jak sadzę ryż albo marchewkę. Nie wiem, może ktoś to będzie oglądał i spoko, nie? <laughs> I, i, i tyle, tak, tak to wygląda po prostu, widzowie. No. Co? Dziękuję wszystkim po prostu, którzy byli tutaj ze mną od samego początku, którzy dalej są, oglądają, bo to dzięki wam. A no zmieniło się moje życie, życie Aiko, a, i jest super, jest naprawdę super.
Bardzo dziękuję wszystkim za dziesięć lat. E, YouTube のおかげで私の人生は変わりました。うん。まあ、それまでずっと、まあ、ライターとして働いてたんですけど、まあ、その仕事を辞めて YouTube で表現をするようになって、それがきっかけで自分が本当に表現したいものっていうことに気づくことができたと思います。ちょっと鼻水出てきた。
No, jakoś się wzruszyła, kandoś tane.
うん。<laughs> じゃ、花粉症だよ、花粉。
Ta alergia, no teraz alergia męczy, jest alergia na sosnę, jaka jest uczulona.
アレルギー。うん。え、この春から私は琵琶という日本の伝統的な楽器を習い始めます。多分その琵琶を、えー、習って演奏して表現していきたいっていうふうに思えるようになったのも、多分その YouTube がなかったらね、そういうふうにはならなかったと思います。だから YouTube は本当に私に人生をどう送っていきたいかっていうことを真剣に考えるきっかけをくれたんだとも思います。うん。
Na tym kończymy nasz sakurowy spacer. dziesięć lat w Japonii szybko minęło.
Trzeba by zrobić jakiś kampa i za kolejne dziesięć lat, <laughs> ale to później. Bardzo dziękujemy. Mam nadzieję, że będziecie jeszcze z nami, z Aiko, z Rinem i ze mną i będziemy razem podróżować po Japonii, zwiedzać i oglądać wiele jeszcze pięknych miejsc. Już nie możemy się doczekać. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce gdzieś z Japonii. Cześć, cześć, pa, pa.
Pa, pa!